Witajcie drodzy widzowie. Dzisiaj chciałbym chwilę Wam zająć na temat, co lepsze, trójkąty czy kwadraty. Chciałem podkreślić, że na potrzeby tego filmiku rozpatruję tutaj jedynie heteroseksualne wielokąty. Mam tutaj na myśli trójkąty w postaci kobieta, kobieta, mężczyzna lub mężczyzna, mężczyzna, kobieta oraz czworokąt z dwóch panów i dwóch pań. Zacznę może od zalet trójkąta. Pierwsze jest to fakt, że osoba występująca w roli mniejszości może czuć się bardziej zaopiekowana. No wiecie, ma do dyspozycji dwoje partnerów, którzy są w stanie się nią zająć i w odpowiedni sposób dać jej więcej niż jedna osoba przeciwnej płci. Drugie. Partner może swobodnie zobaczyć partnera w akcji, nie będąc sam jednocześnie zajęty inną osobą. Nie traci czasu, gdyby tak zachowywał się w czworokącie. Na przykład, to troszkę by zabierał sobie zabawy. Natomiast tutaj swobodnie może sobie poświęcić chwilę na dogodną obserwację. Trzeci pozytywny aspekt. Trójkąt wymaga mniej otwartości niż czworokąt. Łatwiej kontrolować przebieg zdarzeń. Wymaga mniej otwartości, bo są tylko trzy osoby, nie cztery. Łatwiej kontrolować, bo też jest mniej osób. Łatwiej się skupić na tym, co chcemy na przykład zrealizować, jeśli mamy taką, takie potrzeby, takie na przykład fantazję. Jest łatwiej to wszystko ogarnąć. Czwarty pozytywny aspekt. Dużo łatwiej znaleźć tę trzecią osobę do takiego układu. Dużo łatwiej oczywiście w odróżnieniu od dwóch osób do układu w czworokącie. I z doświadczenia Wam powiem, że naprawdę dużo, dużo łatwiej. I ostatni, piąty pozytywny aspekt. Na początkowym etapie swingowania jest to układ bezpieczniejszy ze względu na ryzyko pojawienia się zjawiska porównywania czy wręcz rywalizacji partnerów, co się bardzo często zdarza. Wiem to nie tylko ze swojej, ale z szerszej bazy doświadczeń. Jakie są natomiast zalety czworokąta?
Pierwszym jest pełnia doznań, pod warunkiem gotowości oczywiście na taki układ wszystkich jego uczestników. Doznania, jakich możemy, jakie możemy przeżyć, są o wiele bardziej skomplikowane, możliwości są dużo większe i jeśli jesteśmy tylko gotowi, czworo ludzi jest na odpowiednim poziomie, podobają się sobie, to takie doświadczenie może być naprawdę magiczne. Figury i przyjemności, których nie zaznasz w trójkącie, to drugi i jednocześnie taki dla mnie ostatni pozytyw. No tutaj wiadomo, wygląda, wynika to wprost z fizyki, co może czworo, nie może na pewno troje. Minusy za to czworokątów: znacząco gorsze szanse na dobranie się w taki układ. Ciężko o to, żeby chociaż wszyscy byli dla siebie akceptowalni. Nie mówiąc o tym, żeby wszyscy byli dla siebie bardzo atrakcyjni. Mówię o takiej atrakcyjności, co już mogę powiedzieć z własnych doświadczeń, że wchodzicie na salę pełną ludzi i widzicie atrakcyjną kobietę, która jest w parze. No ale ta kobieta ma swojego partnera. Niekoniecznie ten partner będzie tak samo atrakcyjny dla waszej partnerki, jak ona dla was. A to jest dopiero połowa warunkowości, bo fajnie by było, gdyby ta druga para tak samo znajdowała nas. Tak dla przybliżenia wam, o co chodzi. Drugim z minusów, że do takich figur trzeba mieć dużo większe doświadczenie i otwartość niż do trójkąta. Moim zdaniem troszkę trzeba przeżyć, troszkę już ogarnąć swoich tam spraw, przemyślić, yy, przemyśleń, yy, zbudować jakoś, jakieś zaufanie, yy, posmakować trochę i poznać siebie, przepracować pewne swoje rzeczy, bo nie oszukujmy się, każdy ma coś do przepracowania. I trzeba to wszystko yy, pogodzić, żeby móc się swobodnie odnaleźć w tym czworokącie. No i teraz takie podsumowanko, co zatem jest lepsze? No, chyba już z tych plusów i minusów poszczególnych figur da się to odczuć. Wszystko zależy od waszego doświadczenia. Nowicjuszom polecałbym zacząć od trójkątów, a w miarę rosnącego doświadczenia, otwartości, przejść do realizacji czworokąta, uświadomić sobie te wszystkie rzeczy, które w was grają i wtedy zdecydować. Jednak niezależnie od moich subiektywnych opinii, warto na pewno spróbować jednej i drugiej figury, bo na pewno wiele zależy od osobistych preferencji, doświadczeń i temperamentu.
Pozdrawiam Was serdecznie, zachęcam do komentowania, fajnie abyście się podzielili swoimi doświadczeniami, może ktoś się wreszcie odważy. Ja do zobaczenia następnym razem.